No hej! No hej, witam. Penetrator się kłania. Cześć, cześć, cześć. Moi drodzy, tutaj śmieszna, śmieszna sytuacja, bo nie wiem, czy ktoś z was zauważył, bo ten odcinek nagrywam, no jest spory, spory zapas pomiędzy ostatnim. Mianowicie, no w ostatnim e, nagraniu, w ostatnim odcinku, w którym wykonywaliśmy misję dla Martiego Chongsa, trochę się tam narobiło. <laughs> I tutaj właśnie taki mini konkurs sobie zrobimy. Yy, bo tam już możecie wnioskować po opisie odcinka, że no przysnęło mi się dwa <laughs> razy podczas gry. Nagrywałem to w rano, po powrocie z nocki, tam mówię, to dogram te dwa odcinki i tam i na, będę musiał sobie trochę zrobić, bo za dużo, za duży mam powiedzmy zapas odcinków. No i tak sobie grałem właśnie i ten pierwszy odcinek był ok, bo tam nagrywałem chyba właśnie żurawia, tego, tego, ten dźwig, co specjalne pojazdy zbieraliśmy. Jak i również, e, co tam jeszcze robiliśmy? No i później była właśnie misja dla Martiego Chongsa. I w dwóch momentach tam takie głupie rzeczy robię. I te y, głupie rzeczy właśnie robię w, tej, w tych, tych, w tym po prostu w tej minucie i sekundzie. E, że po prostu, no jak to oglądałem, miałem chęć nagrać to jeszcze raz. Ale mówię, kurczę, tam w sumie dużo nie, dużo nie tam kilkanaście sekund dłużej odcinek trwa, dla was to będzie śmieszne, dla mnie to będzie śmieszne. I tutaj taki mini konkurs dla was, żebyście wpisali w tym odcinku dwa odstępy czasowe, przypa- przypadkowo siódma minuta, pięćdziesiąta piąta sekunda albo siedemnasta minuta, pięćdziesiąta piąta sekunda, tylko przykładowo podaję, w których e, poleciał mi łeb po prostu. Tam na kilka sekund usnąłem, dwa razy. Te dwa razy na pewno, nie jestem pewny trzeciego, ale dwa są pewniaki. I teraz dajcie znać w komentarzu właśnie, e, który, które te, te takie przedziały czasowe. Tam myślę, że niektórzy powinni poznać, że tutaj były głupio, głupie rzeczy robione, takie było, no nie będę mówił więcej, nie będę podpowiadał. E, dlatego też taki zrobimy mini konkurs właśnie, tak więc zapraszam do komentowania z tymi takimi dwoma czasami, które, w których ten łepek mi poleciał. Powiedzmy, że tam o trzy sekundy możecie się pomylić, bo tam wiadomo, idealnie tak się to nie da dodać, powiedzmy trzy sekundy w jedną, w drugą stronę. Ludziska, robimy sobie misję dla Joe'ego. Musimy tu przyjechać w godzinach piąta, dwudziesta pierwsza, czyli mamy to. Zrobimy sobie część misji, nie wszystkie jeszcze dla Joe'a, tak więc, no tutaj mówię, no zaczynamy od dosyć nietypowej sytuacji, no tego jeszcze nie było. Tak więc powiedzmy, jak ten odcinek wleci i tam poczekam z dziesięć godzin, albo nie, po prostu do publikacji następnego, to i pod tym odcinkiem napiszę w komentarzu, kto wygrał, tak więc zapraszam do mini zabawy. Dobra, a teraz już przejdźmy do G T A trójki, sto procent jestem oczywiście tym razem wyspany. Będzie, myślę, wszystko ok, nie poleci mi łebek. Joey!
Syn Salvador Leon, Joe Leon, robimy sobie misję dla niego. Pierwsza tak zwana misja Ostatni obiad Mike'a Buźki.
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car, take it to Eight Ball's bomb shop up in Harwood. You know Eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, you won't be eating forever.
Tak, jest teraz właśnie parę misji. O, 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 o nie, Moonbeama miałem, mówię, że samochód mi zakosili. Mamy tutaj sześć minut czasu, tak więc dosyć trzeba, no może nie jakoś tam bardzo się śpieszyć. Kurczę, dajcie coś lepszego. Dobra, weźmiemy tą bananę. Eee, czyli musimy, Bobcata jej, a nie bananę. Czyli musimy po prostu zaprowadzić e, pojazd z Saint Mark's do Eight Balla. I nie jest to trudna misja, jednak y, takim, można powiedzieć, małym wrzutkiem na dupie jest to, że nie można go w ogóle zniszczyć. Jeżeli go gdzieś tam pukniemy i T P, to trzeba będzie jechać do Paint Spraya i się przemalować. Tak więc, no zrobimy sobie, mówię, tutaj parę misji. No i właśnie mówię, jest, jest parę misji w G T A, które y, wymagają konkretnych przedziałów czasowych, żeby się... To jest Idaho, tak? Których trzeba po prostu y, daną misję rozpocząć. Tak więc... No ale to tam, wiecie, zapisujemy, te parę godzin przeskakuje, nie mam problemu. Tam również też walnąłem gafę, że w ogóle samochód Esperanto nazywałem Idaho. Takie wiecie, takie głupie, głupie rzeczy, to akurat było, nie wiem w którym odcinku, czy to było w tym, czy tym wcześniejszym, ale to takie śmieszne było. Mówię, zostawię to sobie, a co tam, kurczę, też nic tam się takiego aż nie działo, nie wiadomo co by, jak ingerowało mocno w e, let's playa. Tak więc, no, no, nawet jak tam widzieliście, sam odcinek nazwałem Dreamplay, a nie Let's Play. Co myślę, że tutaj już dosyć sporo mówi, ale mówię, śmieszne takie, bo, bo to nie na kilka sekund tak ten łeb jak mi leciał. Ja wiecie, tego tak się nie kontroluje na bieżąco, ale później jak, odcin- jak oglądałem te nagranie, bo wiedziałem, że tam coś może być dobrego, no to właśnie, e, o kurczę, tyłem, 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 tyłem. Obejrzałem sobie właśnie i e, już potem byłem pewien, że takie zawiechy złapałem, bo, bo wiecie, coś, jak się tak głowa poleci, tak coś się pamięta, ale nie jesteś pewny, czy to faktycznie się zdarzyło, czy nie. No i mówię, dwa momenty, ja muszę, muszę sobie te czasy zapisać sam, żeby potem po prostu wasze e, wyniki porównywać, ale mówię, śmieszna, śmieszna sprawa.
A taki twardy byłem na tym wcześniejszym odcinku. O, jestem, jestem nadal rześki, rześki, nie? A wiecie, co mnie tak zmuliło? Mm, w sumie nie wiem, co mi tak zmuliło. No to misja takie ogólnie było, wiecie, je, jedź tutaj, przyjedź, to nic się nie działo. No i chłopak się posypał, usnął. Trzeba go dobrze... Jak to było? Kontrolem? Okej. To wszystko tak. I tu jest teraz taki, będzie fajny też znak. To jest ten, jak się nazywa ten koleś? Mike Buźka Forelli. I będzie zjedz to, jest eat till you explode. Że nażrzyj się tyle, aż wybuchniesz, coś takiego. No ten koleś widocznie wziął zbyt serio ten znak. Ten, ten przekaz. I tak to się skończyło. Dobra, jedziemy po kolejną misję. Tylko nie wiem teraz właśnie, czy kolejna misja jakieś ma przedziały czasowe. Nie, ta akurat... Widzicie, tutaj z mojej informacji wynika, że nie ma żadnych przedziałów. Kurde, zamknąć mordy. Drą się jak... No nie, no, ale nie będę Moonbeamem podróżował. Kurczę, ogólnie to mogłem... O, może być. Mogłem sobie po Borg nine Taxi jechać. Jedziemy sobie jeszcze tą gwiazdkę, że nam nie przeszkadzali. I jedziemy po drugą misję dla Joey'ego. Jeszcze tutaj tak sobie też zdecydowałem, że nieraz mam coś do powiedzenia właśnie takich tematów off-topowych i będę sobie je zapisywał na kartce, bo nieraz chcę coś powiedzieć, a potem zapomnę i potem kurczę, no, zapomniałem właśnie o tym wspomnieć. Oczywiście w odcinkach misyjnych tak będę raczej starał się mniej, bo że naprawdę coś tam się wydarzy. Tak więc najpierw może skupmy się na tym, co nam tutaj Joey powie. Żegnaj okrągły Lee Chong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Okej. Czyli możemy do amunicji jechać po broń. Hmm, tam pewnie będzie pistolet, tam będzie chyba pistolet, tak? Hmm. Czy przyda nam się pistolet, czy może mamy jakieś lepsze bronie? No nie wiem, nie wiem. No tak czy siak zajedziemy, bo wypadałoby. Tutaj ludziska są dwa sposoby przejścia tej misji. Jeden jest taki, wiecie, na, na Rambo, idziemy i klepiemy wszystkich, kogo się da. Natomiast drugi sposób A zaraz pistolet? O, dokładnie pistolet. Natomiast drugi sposób polega na tym, że mm, ten koleś będzie uciekał przed nami i będzie można te fury, którymi on ucieka, bo one są postawione chyba z dwóch różnych stron. Zaraz sobie zobaczymy. Ja tam nie będę na razie wchodził do tych, tego Chinatown. Zobaczcie, tutaj on będzie gdzieś tam. W budce będzie stał z makaronem, coś takiego. Nie wiem właśnie, czy one się, te samochody... O, jest. Pierwszy. Możemy na przykład tego Pereninala. Nie wiem, czy będzie drugi też? Bo dwa są niby. O, jest drugi. Yy, można podjechać do eight balla. A wiecie co? Zróbmy tego czerwonego. Czy tam jaki to kolor jest, nie wiem, sraczkowaty jakiś tam. Zróbmy tak dla beki. Może akurat, może akurat się uda, że właśnie tutaj naprzeciwko tego. Może się akurat trafi tak, że w tego wsiądzie. Nie będziemy w dwóch jechać tych minować, tylko zrobimy tego jednego. Może akurat tam się trafi. Po prostu pokażę wam jakby taki półśrodek, jak tą misję można przejść. Chociaż, no wiecie, te misje no, to są początkowe, no tutaj wątpię, aby ktoś naprawdę miał jakieś wielkie problemy, tym bardziej jak macie pancerz, znaczy pancerz, no nie wiem, Uzi, bo tam no pistolet to tam wiadomo, się trochę, ale, ale jeżeli mamy Uzi, no to nie ma jakiegoś większego problemu. Yy, I teraz tak jeszcze, wiecie, też jest taki kolejny temat, zrobiłem sobie przegląd subów na moim kanale, bo tam wiadomo, ileś tam subskrypcji mam, nie wiem, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, no może mniej. I dzisiaj około, nie wiem, trzydzieści procent, może więcej, wyjebałem po prostu, anulowałem subskrypcję, bo stwierdziłem, że, że mam tyle kanałów, których tak ani nie publikują. Znaczy tam może gdzieś coś publikują, ale nie chce mi się tego trzymać, bo potem wiecie, w tych subboxach jest taki syf. Wow. Jest taki syf po prostu, że masakra. Yy, I tak mówię, tak sporo, sporo subów wywaliłem. I też takich wywaliłem kolesi, co oni tam publikują non stop. Nie będę tutaj mówił ani tamten, bo to mniejsza z tym, yy, których po prostu mam, ale mam dlatego, bo są, nie wiem, miałem po prostu, dlatego są jakoś tam w sposób popularni, a w rzeczywistości w ogóle ich nie oglądam, mam ich gdzieś. Znaczy po prostu nie interesują mnie ich content i, i tak około, mówię, trzydzieści procent gdzieś poleciało. Wam też sugeruję to zrobić. Potem wiecie, w tych subboxach jest najebane tego tyle, że przegapia się te materiały, które naprawdę nas interesują. Tak więc, no, z-, usiądźcie tak sobie i z-, tak, wiecie, tak, tak, taki... Zaraz, bo to jest, to było naprzeciwko tego, nie? Tej takiej skoczni, rampy. Tu. To było tutaj. Gdzie mój samochód jeszcze stał? O, jeszcze mój samochód stoi. I zaraz, to było chyba, tak był postawiony. Nie wiem, czy to ma znaczenie, jak on stoi. Aha, tylko trzeba...
O. Zbroiliśmy. Ok, i teraz jedziemy. Pójdziemy sobie z drugiej strony, bo na pewno jak pójdziemy z tej, to nie wbiegnie nam. Pójdziemy sobie na przykład z tej strony i będziemy klepać wszystkich, kogo się da. Tu będziemy pistolety mieli, baseballe. Nic jakoś tam mega wymagającego. Można też granata rzucić, ale... Czekajcie, ja sobie zanim pobiegnę, bo właśnie teraz jestem ciekaw. Chyba do dobrego idzie. Patrzcie, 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 idzie do naszego tego. Pięknie. Chyba się uda. <laughs> Udało się. <laughs> Zajebiście. Miałem tak nosa właśnie, że to będzie bardziej ten, bo tu był chyba drugi, tak? Czy gdzieś? Czy tu był drugi? W sumie nie wiem dlaczego e, zawsze te dwa podstawiają, jeżeli ja... No bo to no, bo to zależy po prostu z której strony idziemy, no krótka piłka. Fajnie, fajnie. Będę też starał się tak pokazywać wam może te inne sposoby przejścia misji. Na przykład tutaj jest też misja, z którą, no, która sprawia dosyć dużo problemów, a jest dużo prosty sposób jej przejścia. Ale o tym już za chwilę, okej. Tak więc fajnie, udało się dosyć szybko to zrobić. Jedziemy jeszcze po jedną misję sobie zrobimy dla pana Joe'ego. Tylko nie wiem, czy on, on możliwe, że trzeba będzie zapisać. Bo ta misja właśnie ludziska wymagania. Nie, nie, nie. Chunky LeChunk. Yy, teraz będzie misja, aha, taka. I jaka jest jakieś wymagania? Nie, tutaj niby nie ma wymagań co do godziny. Zobaczymy, jest druga w nocy. Myślałem, że wszystkie misje dla Joeya mają wymagania, ale z tego co wygląda, ta nie ma. O właśnie, no. Kota konwój.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Dokładnie. Teraz tutaj istnieje bardzo prosty sposób. Kurczę. A nie, ja przyjechałem Mananą. Dlaczego ja myślę, że... Nie, przyjechałem Mananą czy samochodem policyjnym? Nie pamiętam. E... Bardzo prosty sposób istnieje właśnie przejęcia tego security cara, konwojowozu. Po prostu trzeba go zajechać, ale nic kompletnie nie uderzyć. Tak jakby wiecie. Jakby nigdy nic. Wyciągnąć. O, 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 spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. On po prostu sobie... O, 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 tylko tak delikatnie, bo on tak... Wiecie, on niby staje, ale...
Cały czas trzeba mieć to na uwadze, że on może... O. Ten koleś... Co jest? Aha. O to chodzi. Czy nie, on po prostu nie wysiądzie z tego. Zapomniałem o drugiej części. Zostawiamy i wysadzamy samochód, który jest przed konwojowozem. I chuja to dało. Eee, osoby opuszczą transporter. No, jest napisane, że powinno opuścić transporter. Widocznie coś źle zrobiłem. No dobra, popukamy se go. Też nie, nie zawsze to wychodzi, ewentualnie coś, coś źle zrobiłem. Myślałem, że po prostu będzie można go wyciągnąć, on się tak grzecznie zatrzyma, ale nie. No dobra. Mój błąd, mój błąd. Bo oczywiście tutaj mam informację taką, że można tak rozegrać to, no widocznie mi coś nie wyszło. Dlatego walimy go w dupsko, ile wlezie. I to pójdzie bardzo szybko chyba, bo w sumie tak to by było za szybko. Już kurde tak połowę stracił. Słuchajcie, jak krzyczą, nie? Jedna gwiazdka. Ja się naprawdę dobrze tutaj kieruję tymi samochodami w trójeczce. Nie wiem dlaczego. Dwie gwiazdki. Mamy jakiś... Tu chyba gwiazdka jest, nie? Obok. W tym budynku. Nie jestem pewien, ale tak coś mi świta, że tutaj... O właśnie, widzicie. Pamięta się takie rzeczy. Patrzcie. Ej! Chyba już, co? Może... Aha, czy on uciekł, czy nie? Dlaczego on mieli w miejscu? Zrobimy sobie coś takiego. Aha! <laughs> czyli, czyli tak się nie bawimy. Okej, okej. Dobra, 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 sorry. Bo wiecie co, zrobimy sobie, weźmiemy sobie misję, ale oczywiście pojedziemy do domu. No nieźle. No nieźle, zapomniałem, że ten konwojowóz trzeba mieć dla siebie. Trzy gwiazdki aż. No tak, bo tam radiowóz policyjny był. No ja pierdolę, zobaczcie. pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, jest. Szybko do domu leczyć się, panie.
Żeby była jedna gwiazdka, dwie gwiazdki, to byśmy jedną zebrali i by zginęli, ale... Czekajcie, tu jest jedna. Nie no, idziemy też sobie serducho trochę odrobić. No to się trochę mi tutaj nie poszło. Ha, ha, ha. Ta z czonki leczonkiem, leciągiem poszła, no dosłownie gładziutko, no ta natomiast zjebana po całości. Dobra, serducho. W sumie nie wiem, czy to się coś zbugowało i T P, ale oni powinni chyba już mniej więcej wysiąść, bo oni chyba nie trzeba całego samochodu tej uszkodzenia robić, tego paska. W sumie nie wiem, jakoś tak dziwnie to wszystko się potoczyło. Aha, jeszcze kolejna informacja. Yy, grałem tego Silent Patcha, gram z tym Silent Patchem, którego mi parę już, dwie albo trzy osoby mi polecały. Yy, dajcie znać tutaj w komentarzu, to, które takie naprawdę widoczne zmiany, jakie błędy poprawia, które powiedzmy mogę odczuć. Bo tak patrzyłem, to wszystkie takie, wiecie, jest powiedzmy, poprawia to błędy pod maską, ale nic widocznego po prostu i czy są jakieś takie konkretniejsze bugi, które ten Silent Patch naprawia. Jeszcze miałem też taki problem, bo instalując go to właśnie z mojej pomarańczowej kolekcji klasyki wydanie zaczęło wołać o kraka, że po prostu płyta, znaczy kraka, że płyta po prostu nie jest w napędzie, gdzie nawet umieszczając tą oryginalną płytę i tak wyskakiwała informacja, że yy, potrzebuje jej, bo to, to wiecie, to jest trylogia, tak więc tam nie wiem, on po prostu wołał tej dwójki, bo wiecie, w premierowej wersji tam chyba na dwóch płytach było to wydane. No i jeszcze trochę. Dobra, dopiero teraz wysiedli. Aha, i teraz zabieramy ciężarówkę do tej kryjówki w dokach. Ale ona naprawdę jest odbijająca się od innych. Znaczy od nas się raczej odbijają. I tutaj też ciekawostka. Będziemy mogli sobie takie jakby mini misję wykonać, podmisję, która powiedzmy nie liczy się do stu procent. Okej, dwadzieścia tysięcy. Ona nie wiem, czy od razu na page. Będziemy mogli tutaj więcej tych security carów, aka konwojowozów wrzucić.
El Burro, tak. Właśnie nam się włączył dostęp do pana El Burasa. Jeszcze jedziemy po pancerz i zakończymy ten odcinek. No niestety jedno niepowodzenie, ale to takie wiecie, można powiedzieć szybkie do odrobienia. Chociaż powiem szczerze, że nie wiem, co tam się działo, dlaczego te, te koła mu się tak mieliły, jakiś glitch po prostu. Jeszcze, jeszcze też możecie właśnie napisać w tym odcinku, co myślicie o... Bo teraz wiecie, od jakiegoś czasu jest ten nowy panel, ten, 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 ten jak się nazywa? Kurczę, czekajcie, zawsze zapomnę. Ten panel twórcy, to jest jeszcze wersja beta. Dajcie znać, co myślicie, ci co, ci co nagrywają, co korzystają, powiedzmy, niejako z tego panelu. Mi oczywiście... I teraz nie wiem, czy tam po prostu jest brak tej opcji, czy, czy ja nie mogę jej znaleźć, ale myślę, że jej brak jest. Opcja, która pokazuje, wiecie, ostatnie subskrypcje i to nie tam trzy cztery, tylko w ogóle wszystkie subskrypcje. Z prawej strony macie też informację, kto z widzów ile ma subów i tam mówię, w tym starym panelu było tam, można było wszystko zobaczyć, wszystkich widzów. Yy, powiedzmy ci, którzy mają odkryte, że są widoczni, bo możecie zrobić tak, że ja po prostu nie widzę was, że zasubskrybowaliście kanał i tak dalej. Natomiast yy, w tym nowym panelu tam są chyba trzy cztery suby tylko widoczne. I co jest do bani, bo w ogóle mówię, to jest niby już wersja beta, czyli tam powiedzmy dużo, dużo powinno być w niej praktycznie już, można powiedzieć, nawet skończone. Natomiast no takiej podstawowej funkcji bardzo mi brakuje. Dobra ludziska, to tyle. Tak więc przypominam o mini konkursiku na to, w którym momencie spałem podczas wykonywania um, Chunky Leczanka, dwóch sygnaturach czasowych. I jeszcze to tyle chyba, trzy odcinki zrobi, trzy misje zrobiliśmy dla, dla Joey'a. Tak więc mówię. Trzymajcie się, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym myślę zrobimy sobie resztę misji dla Joey'a. Do następnego, łapka w górę, subskrypcja, Instagram. Zapraszam, hej.